Cześć, dzień dobry.
Siema.
Zachowuj się, bo w kamerach jestem.
Cześć, nazywam się Michał Goluch. Przyjechałem z Lublina.
I z jakim numerem jedziesz?
209 chyba?
209.
209.
To się tak zgięło.
Piotr Paska,
Pokażcie wasze przestraszone miny.
Krzysztof Sękowski,
O tu jaki fajny chłopak. I tu.
Jakub Dymek, Tomasz Pociot.
No, tempo masz niezłe.
No dzisiaj napierdalam.
No właśnie widzę. No to pewnie spałeś długo.
Tak.
No bo ci, co spali, to szybko jadą.
Nie no, wszystkich, których dzisiaj chyba mijałem, to spali.
Bo tak zwykle bywa, że ci, co spali, to są tacy wypoczęci, szybko jadą, a ci, co nie spali, to takie zombie.
Wczoraj z kolegami jechaliśmy, tempo miałem dopasowane do kolegów, a dzisiaj już solówka.
A debiutujesz w Ultra?
Startowałem tylko w Czarnym Sercu w tamtym roku, się 20 MTB.
No to niby inna konkurencja, ale też grubo.
Tak.
Ukończyłeś?
W ostatniej minucie.
Super. No ale tam w ogóle ukończyć to chyba był wyczyn.
No jest. Przygoda? Tak.
Okej.
No całkiem inna bajka. A ultra pierwsze.
I jak wrażenia z tego pierwszego ultra?
Kurde, na początku to myślałem, że żałowałem, że szosy nie wziąłem.
Roweru szosowego?
No, pierwsze 50 i jakby ostatnie 50 jest no dość takie łatwe, ale sam środek już byłem zadowolony, nie? Że wziąłem MTB. Ultra, fajne, ale szkoda tych wszystkich zabytków, że nie ma czasu ich odwiedzić, jak się ściga człowiek. Znaczy jakby tak jechał po prostu dla siebie, to by pozwiedzał.
No ale możesz tu jeszcze przyjechać, no.
No tak, nie, Pomorze poznane, piękne, bardzo ładne.
Czyli czasu na to, na zwiedzanie za bardzo nie było.
Wczoraj był, dzisiaj już nie.
A gdzie nocowałeś?
Bobolica.
I jak długo? I ile spałeś?
Dojechaliśmy chyba 22:30, tam 23:40 spaliśmy do 6. Nie, piąta coś, 5:30.
Bueno, to... Czyli pełen sen, taki pełny.
Tak. I bardzo polecam, jak ktoś nie próbował, założyć tak, żeby pierwszego dnia lekko pokręcić, a drugiego już walnąć tak sobie, jak się człowiek czuje.
No to mówisz jak stary doświadczony ultras, bo właśnie wiele osób właśnie mówi, żeby pierwszego dnia się nie zajeżdżać, nie?
Dużo filmów ogląda.
Czy dzisiaj byś coś zmienił? Tak jak teraz byś miał startować, coś, jakiś błąd popełniłeś, coś źle zrobiłeś, źle zabrałeś?
Tak. Wczoraj na przykład prawie żele mi nie poszło, jak jechałem wolnym tempem, a dzisiaj wyzerowałem. Kolega na trasie numer 220 wspomógł batonikiem. No i jakaś była taka dłuższa przerwa bez sklepu. To byłem średnio przygotowany, więc się o wodę martwiłem.
Pamiętaj, nie ścigaj się ze mną, bo coraz szybciej jedziesz.
Ale tak to ogień. To moje tempo dzisiejsze.
No okej, no, mówię, bo coraz szybciej jedziesz.
Dobra. No to nic. O.
Czyli byś inaczej z tym jedzeniem rozplanował, tak?
No bardziej bym się przygotował, że mi może zabraknąć, tak, że jak jadę dużo większym tempem, to jednak ssanie też jest dużo większe.
Ale to jakieś specjalne żele to nie.
Nie, no jakiś dekatlon.
A, czyli można było dokupić gdzieś coś po drodze, tak czy nie bardzo?
Tak, ale no nie, nawet w takim zwykłych to nie szukałem, tylko wodę kupowałem. Miałem sporo, nie wiem, dzisiaj z 8 batonów, 4 żele.
A czyli w ogóle na czymś takim jeździsz, nie na jakichś bułkach, coś tam nie.
Wczoraj jechałem na tortillach, robię po prostu sobie tortille, nie wiem gdzie podejrzałem, ale humusem smaruję, szynka serii papryka i tak jechałem pierwszy dzień, takie 4 jako takie podstawowe, normalne jedzenie. Dzisiaj już nie miałem, już nie chciałem się robić wczoraj w nocy, ani szukać sklepów, więc już wyszło tak.
Czyli mówisz, że trasa urozmaicona.
Zajebista, tak. No mówię, trochę byłem smutny po pierwszych jakichś tam kilometrach, ale
Smutny, że co?
no, że była mało wymagająca, ale już jakby teraz jestem usatysfakcjonowany. Środek był bomba. Pierwszy raz tak naprawdę takie dystanse.
Jak myślisz o następnych ultra, nie wiem, czy to jest dobry moment o myśleniu na następnych ultra, ale to myślisz o tej samej trasie, czy o innych?
Na pewno nie ta sama.
Okej, żeby coś nowego, tak?
Na pewno nie ta sama, jest tyle miejsc ładnych do zwiedzenia, że myślę, że warto próbować. Może jakbym poległ, to bym wrócił wyrównać rachunki, a tak to następne.
A może gdzieś zapisany jesteś już po prostu?
Nie.
Nie, czyli na razie nie wiadomo, co dalej.
A nic jeszcze tam. Na spokojnie, tak.
Jakbyś miał Z perspektywy, no, ty jesteś debiutant niby, no ale to taki jeżdżący, no jak Czarne Serce przejechałeś, to już naprawdę musisz jeździć. Ale jakbyś z perspektywy takiego początkującego debiutanta miał taką złotą myśl wymyślić, żeby sobie ludzie nad łóżkiem powiesili ci, którzy się na przykład zastanawiają, czy jechać, czy nie, to co byś tam wrzucił?
Nie kupowałbym gravela. To tak jak dzisiaj patrzyłem na chłopaków, których mijałem, no to uważam, że na gravela trzeba mieć po prostu nogę, żeby wszystkie cięższe jakieś tam odcinki po prostu przewalić szybciej. No mi było po prostu wygodnie, tak? Więc no nie, fullem akurat Czarne Serce startowałem, ale sama większa opona amortyzacji.
Fula nie masz. Czy ty masz owalną zębatkę z przodu?
Tak, ale taką kupiłem, więc jeździłem na normalnej, teraz jeżdżę na owalu i już.
Znaczy jak... Ale widzisz jakąś różnicę w ogóle? Bo to...
Jak siadłem na kumpla rower się przejechać na normalnym, to mi się dziwnie kręciło. Nie jestem na tyle doświadczony, żeby umieć odpowiedzieć.
No bo to taka jakaś jest rzadkość, a to akurat druga osoba jesteś, co dzisiaj rozmawiam, ma owalną zębatkę, to tak się często nie zdarzam.
Nie, no też była kiedyś filozofia, że to niby szybciej, ale nie miałem tu normalnej w tym rowerze, więc ani jeszcze tyle nie jeżdżę, żeby być mądrym w tej kwestii.
Trenujesz jakoś na co dzień, jak twoje życie rowerowe wygląda?
Zima trochę na trenażerze, siłownia i jak czas to jakiś tam crossfit, żeby gdzieś ogólnorozwojowo. No a przerzuciłem się po prostu na rower.
Ale co, masz jakieś plany treningowe, jakieś rozpiski w Excelu?
Nie, włączam Zwifta wiesz, włączam jakiś tam podstawowy plan treningowy na 6 tygodni przygotowujący do dłuższego dystansu i staram się go realizować na tyle, co czas pozwoli.
A, czyli jednak.
Co jest najtrudniejsze, z czym trzeba się tu zmierzyć na takim ultra?
Kurde, nie ma nic trudnego, jak się odrobi pracę domową. Jak już się pozna się organizm i wie, co można i ile można, to raczej nie ma nic trudnego. No chyba że ktoś jakoś tam bardziej ambicjonalnie podejdzie i będzie chciał jechać na strzał, a nigdy nie jeździł.
To może na drugie kółko w takim razie pojedziesz, jak tak mówisz, że spoko. Jakby ci teraz kazali na drugie kółko jechać?
Nie, łapy już wytrzęsione. Nie, nie, jest dobrze już. Nie, no ja też nie, to co mówię, no, pierwszy raz w życiu pojechałem 220 wczoraj, dzisiaj pojechałem te 180 i to już wystarczy. No. Może za rok, jak się gdzieś spotkamy, to będzie można jeszcze jechać więcej, chociaż nie wiem, czy będę szedł w tą stronę.
No to takie filozoficzne pytanie, dlaczego ty to w ogóle robisz?
Zobaczymy.
Co ci to daje? Tak.
Chciałem się sprawdzić, bo jak się ogląda youtuberów i tak fajnie jadą, zadowoleni, wyzwania, no to warto spróbować.
No właśnie, a jak rzeczywistość takiego wyścigu się ma do tego YouTube'a?
Wydawało się straszniej, mi na przykład bardzo warunki sprzyjały.
Oglądałeś?
Pierwszego dnia mieliśmy w plecy, dzisiaj też prawie wszystko w plecy, wiatr, żadnego deszczu, więc no pogoda wymarzona, to mówię, no w deszcz.
No tak, bo nawet w nocy nie było zimno, tak.
No nie, ja w nocy też nie jechałem, super w deszczu też ultra żadnego nie jechałem, ani dłuższych dystansów, więc to by były niewiadome.
Okej.
Siema. Ostatnia chyba dycha i jednak coś przede mną jest. Chyba nie zdążyłem.
Fajnie, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Docieramy już na metę.
Dzięki śliczne.
Dziękuję Ci bardzo.
Najlepszego, dzięki.
W dzwonek zadzwoń, jak będziesz wjeżdżał. Tam jest dzwonek, wisi po prawej stronie.
Siema.
Kolega tak leciał, że zgubił
Gratulacje.
Dziękuję ślicznie.
lagę.
Widzę, że po suchemu ominąłeś wszystkie deszcze, czy nie?
Tak, tak. No, walczyłem o czas, żeby minąć deszcze.
No, udało ci się. Należne żelazo.
Ach, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dla wojownika zbierałeś runy?
Tak.
Masz komplet?
No.
Brawo.
Dzięki śliczne.
W pięknym stylu. Dziękuję ślicznie.
Fajna zabawa. Super było. Dzięki za kibicowanie.